Na zakończenie idę roku, mając nawet mokro w kroku. <laughs> Cześć Tereska, pamiętasz jak do ciebie mówili w szkole? Hej Tereska, z przodu deska, z tyłu deska, będzie walić cię na pieska. <laughs> Jak tam Teresa szykujesz się na to zakończenie roku? Jak ten, ten twój pan Cybuł będzie miał jakie dobre oceny? Bo moja, słuchaj, normalnie ma takie osiągi, ma takie osiągi, słuchaj, moja córa, że normalnie będę wychodziła na środek sali, wiesz. Ja to w szkole miałam same pały, ale wiesz, że ja lubiłam pały, nie tylko te w zeszycie. <laughs> Grażyna, ty mnie w ogóle nie denerwuj. Słuchaj, ja byłam prymasem, ja byłam prymusem w szkole, rozumiesz? A ten debil, ten nieuk pierdzielony, on ma jedno zagrożenie i on będzie miał poprawkę, rozumiesz to? Po kim on to ma? Po kim on to ma? Ja byłam najlepsza w całej klasie, rozumiesz? A ja teraz muszę się z nim użerać, bo jemu się nie chce chodzić na lekcje, bo jemu się nie chce odrabiać lekcji. A ja nie wiem, skąd ty masz takie oceny u swojej córki, przecież ty byłaś, no tak jak mówisz, ty lubiłaś robić, yy, ty lubiłaś dostawać pały, dziewczyno, a ja, najlepszy przykład klasy, ja po prostu teraz muszę się użerać z tym gówniarzem! Ha, widzisz, Tereska, płaska jak deska. <laughs> Ja lubiłam robić, pa- e, dostawać pały i robić niezłe gary. Lubiłam chodzić na wagary. <laughs> I co? I moja Niuńcia normalnie, słuchaj, ja muszę sobie znaleźć jakąś zajebistą stylizację, bo ja będę wychodziła na środek sali gimnastycznej, rozumiesz? Kiedyś to wychodziłam z klasy, paszła won, bo byłam niegrzeczna, nie? <laughs> A teraz z moją Niuńcią musimy się odszykować, odszlafirować, odlafiryndować, bo będziemy normalnie dostawać nagrodę roku. Ja już mam mokro w kroku, Tereska, ty moja płaska jak deska. <laughs> Grażyna, ty lafiryndo nieumyta, ty jesteś wredna kobieta. Ty jak zwykle musiałaś być lepsza, wiesz? Musiałaś być lepsza, to zawsze ja byłam ta najlepsza, a teraz się okazało, że nasze dzieci się po prostu odwróciły rolami, to jest w ogóle niesprawiedliwe. Ja siedzę, kuję z nim non stop i on po prostu mi mówi, że on będzie miał poprawkę. Jak ty to zrobiłaś? Powiedz mi, jak ty to zrobiłaś, że twoje dziecko będzie wychodziło na środek sali, a ja będę mu po prostu się chowała pod ławkę. Terecha, płaska jak decha, widzisz? Nasze role się od... od... od, od, od tam się kurwa odkręciły tak, że hejozyna. <laughs> Normalnie nawet nie wiesz, jaka ja jestem szczęśliwa, wiesz? Jestem taka szczęśliwa, mama taka podekscytowana. Ja muszę założyć na siebie coś sexy, może dyru na mnie poleci. <laughs> Jeszcze masz czelność w takich okolicznościach podrywać dyrektora, tak? No to niezła z ciebie mami cheata. <laughs> Nawet nie wiesz, jaki to jest miód na moje serce, co ty teraz do mnie mówisz. <laughs> Słuchaj, no po prostu, no, czasami w życiu bywa tak, że jest tak przewrotnie, nie? To w tym momencie ty się właśnie wypierdoliłaś. <laughs> Normalnie jestem very happy, jestem very happy, że ja po prostu mogę iść teraz i cieszyć się Chwilą mojej ukochanej córuni. <laughs> A ty co? Kiedy ta poprawka? Wiesz co, bardzo ci współczuję, naprawdę. Na pewno, na pewno sobie poradzicie. Już go tak wyszkolisz, że będzie naprawdę, na pewno będzie fantastiko. Grażyna, jesteś świnia, nie mam ochoty z tobą rozmawiać, nie odzywaj się do mnie, a na zakończenie roku na pewno nie pójdę, bo nie chcę patrzeć, jak się tam prezentujesz na środku sali, rozumiesz to? I w ogóle nie chcę mi się z tobą rozmawiać, koniec z naszą, naszą znajomością. <laughs> Znajomością powiadasz, wiesz co? Takie znajomości to ja wciągam dup, a znaczy się nosem. <laughs> Tereska, płaska jak deska, nie denerwuj się, jeszcze przyjdą dobre chwile, dobre czasy. <laughs> Na kuta, e, znaczy się no pa! <laughs> No współczucha, współczucha, bardzo współczucha, że ta moja koleżanucha dzisiaj nie, poru- e, nie, nie wyjdzie na salę, tylko ja, siaba daba da. <laughs> Ale jestem szczęśliwa naprawdę, matka. Ojej, jej, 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 jej. <laughs>